SimpliVity jest platformą hiperkonwergentną. O samej hiperkonwergencji słyszymy bardzo wiele, jest to bardzo lotny trend. Natomiast musimy pamiętać o tym, co to, co to rozwiązanie w sobie łączy. Po pierwsze, łączy to w sobie pamięci masowe, serwery, sieci, jeden system do zarządzania. Rozwiązanie, które ma być proste, ma być obsługiwane przez jak najmniejszą ilość osób, po to, żeby nasza firma działała, przynosiła nam zyski, a niekoniecznie zawsze musimy się skupiać na tym, jak to wszystko działa w środku serwerowni. SimpliVity traktujemy jako smartfon w świecie data center, ponieważ łączy te wszystkie funkcjonalności, o których mówiłem, w sobie. Tak jak smartfon łączy w sobie kamerę, konsolę do gier, oczywiście telefon, tak samo SimpliVity łączy w sobie te wszystkie rozwiązania, które do tej pory widzieliśmy tradycyjnie w serwerowni jako osobne rozwiązania. Natomiast tak samo jak smartfon służy zarówno dla tych klientów pojedynczych, jak i klientów korporacyjnych, tak samo SimpliVity jesteśmy w, w stanie skalować od tych najmniejszych rozwiązań dla mniejszych klientów po ogromne rozwiązania enterprise'owe i SimpliVity będzie w stanie sprostać tym największym obciążeniom. Po pierwsze musimy zapamiętać, że rozwiązanie backupowe, które jest zawarte w SimpliVity, jest rozwiązaniem jedynym w swoim rodzaju. To nie jest rozwiązanie, które spotkamy gdziekolwiek indziej, indziej na rynku. To jak rozwiązanie SimpliVity było budowane, to rozwiązanie backupowe było zbudowane specjalnie pod wymagania tego rozwiązania. Dwie ważne rzeczy, które warto zapamiętać, to jedna gwarancja, którą dajemy przy SimpliVity, że odtworzycie maszynę wirtualną, która ma do jednego terabajta w czasie poniżej sześćdziesięciu sekund. Takiej gwarancji nie ma gdzie indziej na rynku. Druga rzecz, jeżeli chodzi o rozwiązania backupowe i o całe rozwiązanie pamięci masowej w SimpliVity, gwarantujemy, że Wy jako klienci zaoszczędzicie miejsce, które do tej pory potrzebujecie, o co najmniej dziewięćdziesiąt procent. To jest gwarancja z naszej strony, o której warto pamiętać i to jest kolejny unikat na rynku.